Znajdujemy się na terenie Zakładu Północnego w Wieliszewie Miejskiego Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Warszawie. Za mną znajduje się 8 uli zamieszkałych przez 8 rodzin pszczelich rasy kraińskiej. Pszczoła jest istotna dla środowiska, ponieważ zapyla wiele drzew owocowych, krzewów, również warzyw, jak również i tych roślin, które pełnią, można powiedzieć, funkcje bardziej ozdobne, jak lipy, akacje. Obecnie na przełomie lipca i sierpnia znajdujemy się w okresie tak zwanej dziury pożytkowej, czyli nagłego zmniejszenia się bazy pokarmowej dla pszczoły. W tym miejscu każdy może wykazać się pewną pomocą dla pszczół poprzez sadzenie rabat kwiatowych czy wysiewanie łąk kwietnych. Łąki takie znajdują się zarówno na terenie filtrów, jak i Zakładu Północnego w Wieliszewie. Oprócz sadzenia rabat kwiatowych i wysiewania łąk kwietnych możemy pomóc pszczołom, w szczególności w okresie upałów, dodatkowo wystawiając dla nich poidełka i pamiętając, żeby zabezpieczyć się przed utopieniem się w nich pszczół, czy to wkładając do takich poidełek gąbkę, wypełniając je keramzytem, czy też nawet pływającym drewienkiem. Obecnie coraz więcej firm w ramach społecznej odpowiedzialności biznesu uświadamia sobie istotną rolę pszczół dla środowiska i dlatego zarówno wysiewa łąki kwietne, jak i organizuje pasieki na swoim terenie.